Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam taki kolorowy miks yy, za dwadzieścia złotych i jak widzicie, jest tutaj czas na kasę za złotówkę, dwie zdrapeczki, owocowa eksplozja, super linie za pięć złotych i pięćset tysięcy w banku. Kochani, zanim zacznę z, yy, drapanie, zapraszam Was do subskrypcji, wciśnijcie guziczek subskrybuj, jeśli oczywiście jeszcze tego nie robicie. No dobra. No dobra, to wezmę sobie czas na kasę. To jest drapeczka, w której kiedyś wdrapałam stówkę na premierze. Chyba to było. Mm, tu mamy dwa, pięć, dwa, złotówka, stuwa i dwa złote, czyli mamy wygraną dwa złote. Tu jest pięć tysięcy, pięć złotych, dziesięć, stuwa, pięć tysięcy i dziesięć złotych, czyli zdrapka jest pusta. G I E. Owocowa eksplozja, bardzo kolorowa, piękna zdrapka, która nie daje pieniędzy, to znaczy mi nie daje, nie? <laughs> Truskawka, kiwi, kokos, melon i tu jeszcze jest melon, wiśnie i gruszka. Arbuz i cytryna, cytryna, arbuz, Figa. Banany. Borówka. No i co? Nie będzie linii. Awokado. Bo w każdej są po dwa owoce. Jest! Jest jedna linia. Mamy zwrot trzy złote. D i D. Ok. Super linia. Czy super? Zaraz się okaże. Balony. Balony, balony. Mamy raz balony i drugi raz. Sakwa. Tu jest łódź i okulary. Łódź, okulary. Tęcza i lody. I tu jeszcze są lody. Tu jest korona i księżyc.
Rolki. Tu są okulary. Krab i kwiatek. Kwiatka nie widzę. Tu jest leżak i motyl. Leżak, leżak. Dzwonek i klapki oczywiście. <laughs> Dzwonka nie widzę, a tu mamy jeszcze lody, które były. Czapka i podkowa. Ani tego nie widzę, ani tego. Gwiazda i diament. Tu jest diament, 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 gwiazda, diament. Księżyc był, gwiazda, ptaszek i parasol. Ptaszek, parasol, ptaszek, ptaszek. Księżyc był, parasol, parasol. No i co? Nic? R N T. Niestety. Arbuza nie mieliśmy. Zdrapka jest pusta.
No i teraz pięćset tysięcy w banku. Wygrywające liczby to jest osiemnaście, piętnaście, czterdzieści, siedemnaście i dwadzieścia siedem. Czy nam się uda znaleźć któraś z, tym li-, z tych liczb? dwadzieścia dwa, szesnaście, trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, trzy, jeden, pięć, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, cztery, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, trzydzieści siedem, dwadzieścia pięć, siedem, trzydzieści, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia sześć, jedenaście i trzynaście. Niestety, zdrapka jest pusta. G oraz D. Czyli tu mamy pusto, tu jest pusto i tutaj jest pusto. Tu mamy owocową trzy złote wygrana, a tu mamy dwa, czyli pięć. A kosz zdrapek to było dwadzieścia złotych. E, tylko pięć złotych wydrapałam. No to jest piętnaście złotych na minusie. Dobrze, że <laughs> nie ma więcej zdrapek, bo minus mógłby być większy, ale może, może by była wygrana też większa, tak? Wiadomo, fortuna kołem się toczy i nie wiemy nigdy, co tam w tych zdrapeczkach się kryje. Było kolorowo, w każdym razie wygrana marna, trzeba liczyć na lepsze czasy. Kochani, zapraszam Was do subskrypcji, komentarzy, lajków. No i do następnego odcinka, jak zwykle. Serdecznie Was pozdrawiam, trzymajcie się, pa.